Co to takie dźwięki? Wow!
A masz, a masz.
Smaży... O, mamy kurczaka pieczonego. Mniam, mniam.
Będziemy mogli robić na tych dziadów teraz pułapkę, tak?
Z tego się robi pułapki?
A tu nie możemy jeść, tatuś.
Na czemu chcesz jeść?
Nie bij go, tatuś, okej?
Ale mamy super postać, co? Dzień dobry widzowie, witamy się w kolejnym odcinku na naszym kanale, tak?
Ciku. Maj, maj, maj.
Craft.
Minecraft.
Gramy dalej tryb jednoosobowy, nowy świat, tryb survival, wracamy. Powiem wam, że trochę się niepokoimy, bo wkoło naszego bu- placu budowy zamku kręci się Enderman. Kto to? Co to takie dźwięki? Wow! Ty, pająk! O nie!
A masz, a masz.
O, o.
Co on ma?
Odblokował nam. O! I to jest dobra informacja. To pająki... To jak się zabija pająki, to one dają pióro mamy nawet? I mamy nić. Eee, zobacz, kamienny miecz. Możemy zrobić już kuszę. Możemy zrobić kuszę. Co trzeba na kuszę mieć?
Tatuś, łuk i strzały zróbmy, tato.
Sztabkę żelaza musimy.
Tatuś, jeszcze, jeszcze możemy zrobić łuk.
Łuk. Na łuk potrzebujemy trzy patyki i trzy nici, a nici mamy dwie. Hmm. A wędkę? Wędkę mamy.
A, a łuk, a jeszcze strzały, tat.
A na strzałę potrzebujemy pióro, patyk i krzemień. Mamy krzemień?
Mamy.
Chyba mieliśmy jakiś krzemień w skrzyni, nie?
Mamy?
Mamy. Dobra, ale super. Czekaj, może wyładujemy trochę naszych rzeczy. Tak, dla bezpieczeństwa.
A, a nie wiemy, jak się robi tarczę, prawda?
Czy nie wiemy, jak się robi? No nie, nie, czy nie, nie mamy z czego zrobić tarczy.
Więc musimy zrobić łuk i strzały, żeby zastrzelić wszystkich łobuzów, tak?
Tu kurczaczek, tu mamy jajeczko.
Otwórz się, tato.
Tu mamy dynię.
Możesz się otworzyć.
Czekaj, zobaczmy. Zrobi... O, mamy, zrobiło nam się mięsko, mniam, mniam.
Ta, tatuś, otwórz.
Smażymy kurczaka?
Tatuś, ale... Tatuś, otwórz te jajko, tatuś, okej?
To można otworzyć jajko?
Można chyba.
Co ty mówisz? Da się takie rzeczy zrobić?
Tak.
Czekaj, no to zobaczymy.
I nie ma nikogo.
O nie, rozbiło się. Czy my rozbiliśmy? Dobra, tu się nam smaży. O, mamy kurczaka pieczonego. Mniam, mniam.
No to tam nie było małego kurczaczka, tato.
Co, ruszamy dalej w podróż?
Tatuś, ale mogę sobie popatrzeć?
Zamknijmy nasz zamek. Kurczę, pająk nam wlazł po murach. Widziałeś takie coś? Czy to znak, znak jest prosty? Musimy budować sobie... Czy to jest kamień?
Więc co to jest teraz, tatuś?
To jest kamień?
Nie, chyba nie.
Chyba tak.
Więc co to jest? Tatuś, my nie chcemy dilca, prawda?
Nie. Za- widziałeś kiedyś zamek z dirta?
Nie, nie widziałem.
O, i węgiel jest.
Tatuś, możemy się już wydłużyć to. Tatuś, tam jest bagma.
Co to jest bagma?
Tatuś, to jest bagma, tam na dole.
I co nam to da?
Będziemy mogli robić na tych dziadów teraz pułapkę, tak?
Z tego się robi pułapki?
Tak. Tatuś, może już wystarczy tej bagmy, co?
Dobra, wypływamy stąd.
Dlaczego?
Bo nam zaraz powietrza braknie. O. Wow, to ja nawet nie wiedziałem, że takie coś jest jak bagma.
Tatuś, szybko, bo nam się kończy powietrze.
No bo nam zalało nasze wykopaliska.
Pająk nam, pająk nam odblokował?
Tu musimy zatkać to.
Dlaczego?
No bo nam się tu woda leje. A my tu nie chcemy chyba. Ło. Nie chcemy tu wody, nie? Czy chcemy?
Nie chcemy.
Czekaj, zakleimy to?
Tak.
O. Dobra, wykopmy. Wykopmy jeszcze trochę kamienia.
Może już wystarczy tego kamienia, co?
Idziemy po tą bagmę jeszcze?
Tak. Czy nie mamy tej bagmy?
No to dobra, nurkujemy.
Gdzie jest ta bagma?
Jest magma, jest magma. Tatuś, może już wystarczy.
Dobra, wypływamy stąd.
Okej. Co to nam bije?
To powietrze, nie mamy powietrza i... I dlatego, czekaj, to musimy... Dobra, ale super. Nie? Ło! Czemu my tu znowu do wody? Czekaj, gdzie tu jest wyjście? Idźmy stąd. Wrócimy tu na wykopaliska jeszcze. Zjedzmy sobie może kawałek wieprzowinki. Mniam, mniam.
A, ma, a mamy bagmę?
Tak, chodź zobaczymy, co możemy z tej bagmy zrobić.
Nic się z bagmy nie robi, tatuś.
No to co? Trzeba ją...
Zrobił na tych dziadów pułapki, tato, co?
Czekaj, no to chodź zobaczymy. Zaraz sprawdzimy tu na naszym tym.
Tatuś, a łuk...
Blok magmy. A, blok magmy to jest. Mhm.
Tatuś, a łuk i strzały, tato? To co, tato?
Czekaj, co mam tu się jeszcze... Co my tu możemy przetopić? Zobaczmy.
Łuk i strzały.
Księga recept. Tu pieczone mięsko. Tu możemy dać kamień, tak?
Tak, a łuk i strzały, tato.
A to był żwir, to nie był kamień, widzisz. Sztabka miedzi i węgiel.
Tatuś, musisz mnie posadzić, bo się trochę zmęczyłem.
No to podsadzę się. O. O, jeszcze ten jeden odcinek. Dobra, to chodź zobaczymy, co z tej bagmy możemy zrobić. Daj.
Tatuś, mogę sobie... Tatuś, mogę sobie... Tatuś, mogę... Mogę sobie... Lusać myszką.
Oczywiście. Ło! Tylko nie kręć tak mocno, bo widzowie, bo będzie ich bolała głowa. O. To mówisz, że co? Z tej magmy coś można zrobić, tak? Poczekaj, to, to wybierzemy sobie tą magmę, tatuś tutaj podmieni z kurczakiem. I mówisz co, że jak zbudujemy tu coś z tej magmy, to...
To co wtedy?
No właśnie nie wiem.
Tatuś! Może zrobimy na nich pułapki, co?
I co, ona parzy? A parzy! Ej, dobre! To nam tu nikt nie wejdzie od tej strony. Dobre to jest. To chodź sobie zrobimy tutaj może przed wejściem, żeby nam taką pułapkę na nich, co? Może obłożymy sobie tutaj, o. Żeby nam ten pająk tu nie wlazł po murach. To może damy tutaj, co? Co myślisz?
Tak. Tatuś.
Chociaż tu za dużo mamy tych murów.
Więc może damy przed wejściem, co?
Gdzie chcesz dać?
Przed wejściem zrobię.
Tu koło drzwi?
Tak.
Tutaj damy.
Tak.
I tu.
Tak. Tatuś, ale jak mamy teraz wejść, tatuś, na na?
My będziemy wchodzić tam. To czekaj, damy jeszcze tu.
Ale, ta, ale tak mama teraz będzie nas bić mamuś, tato. To ja mam.
Nie no, chyba nie, jak będziemy wchodzić od tej strony.
To nam nic nie zrobi, o. Ale tu mamy, o. Eee, super to mamy zabudowane, co? Myślisz? Myślę, że teraz nie podejdą. Tu mamy tylko wąskie wejście. Nie wiem, czy to dobrze zrobiliśmy. Co myślisz?
Tatuś.
Idziemy gdzieś coś zwiedzić jeszcze?
Tak.
To płyńmy tam. Może jakąś rybkę upolujemy?
Tak. Tatuś, nie bijemy rybek.
Ale rybki są dobre. Do jedzenia.
A pszczoły? Do jedzenia? A pszczoły do jedzenia, tato?
Pszczół nie jemy.
Dlaczego?
Zobacz, jakie tu mamy rybki. Tu mamy chyba dorsza, nie?
Na, dlaczego tu nie można jeść? A tu nie możemy jeść, tatuś.
Na czemu chcesz je jeść?
Nie będziemy jeść.
Patrz, jak uciekają, popatrz.
Tatuś, nie bij ich już, okej?
Okej. Dobra, szukamy krówki, żeby zbudować sobie może teraz co? Zbroję. Tu mamy jakieś kwiatki. A już chyba...
A łuki strzały, tatuś?
Czekaj, tu jest ta dziura, tak? Tu są kamienie.
A łuki strzały, tato?
Tu jest jaskinia chyba jakaś.
Czy tam nie chodzimy?
Lepiej nie. Ale w ogóle to już się szybko dzisiaj ściemnia. Zobacz, jak szybko się robi ciemno.
Tatuś, do, do naszego zamku, tatuś, szybko!
Jeszcze nie, jeszcze chwilę mamy, zanim creepery i zombiaki wyjdą. Tu dzisiaj ten Enderman kręcił, nie? Mów, mów Filipku do mikrofonu bardziej, żeby nas widzowie słyszeli.
Tak. Dobra, widzowie, dzisiaj chyba będziemy się z wami żegnać, bo, bo dzisiaj jest już jeden odcinek.
No, już coś się ściemnia.
Dlatego może będziemy się...
Co tu jest za jaskinia?
Nie chodź tam, tatuś.
Chodź, zajrzymy tylko.
Dlaczego?
No może coś fajnego będzie schowane, jakaś skrzynia ze skarbami. Co myślisz? O, tu ciemno, dobra, idźmy stąd. A co to jest za surowiec?
Tatuś, już uciekaj. Dobra?
Ło, się wali wszystko. Jakieś...
Dobra, szybko do naszego zamku.
Już wracamy. Tam jest góra z lawą.
Czy to nasz domek?
Tak, góra z lawą to przecież to nasz domek jest, no pewnie, że tak. Mówisz, że płyniemy. Chyba sobie musimy zbudować łódkę, co myślisz? O, o, to już jest ciemno.
Czy będą teraz czekali na nas? Pod domem, jak myślisz?
Czy jest kogoś tam pod domem?
Obserwuj. Wypłyniemy jak najbliżej drzwi, żeby szybko się schować. Nawet nie wychodzimy na ląd.
Dlaczego nie?
No tam będą pewnie creepery. I szkielety, czy nie? Tam ktoś chyba chodzi koło naszego domku. A zamknąłeś drzwi, jak wychodziliśmy?
I zamknąłem.
Nie, zamknięte są, dobrze.
O nie, Creeper!
Faktycznie.
Nie bij go, tatuś, okej?
O, o. Co to?
Co to było?
Kto tu się kręci koło naszego domku? Nieproszony. Gdzie jest ten creeper? Chyba sobie poszedł, co?
Tak.
Gdzie jesteś, zły creeperze? Ło, ale... Ale mamy super postać, co?
Tak. A, a tatuś, a zrobimy łuk i strzały?
Tak, tylko to już w następnym odcinku ja musi, bo musimy jakiegoś pająka dorwać. Także co? Wracamy do łóżka chyba, nie? Idziemy się przespać, żeby był dzień. Będzie bezpiecznie, wtedy wyjdziemy na dwór. Także dobranoc widzowie, widzimy się rano.